Siemano, ja jestem DIIM dwa i dziś witam was w moim Megapolis. Hmm, jak się tak patrzy z góry, to wygląda to jak jakaś Warszawa, czyli milion ponad mieszkańców. Jak się wejdzie do panelu sterowania, to to jest zaledwie osiemdziesiąt osiem tysięcy mieszkańców, prawie osiemdziesiąt dziewięć i to jest mój osobisty rekord. Ogólnie powiem wam, że gierka jest naprawdę bardzo spoko. Można rozwijać wszystkie rzeczy, jakie tylko są możliwe. Od transportu po, po wszystko. Wszystko, dosłownie wszystko można rozwinąć. Ja się dzisiaj męczyłem nad tym, żeby zrobić jakąś dobrą kaskadę, wiecie, żeby to wszystko jakoś działało. Ale wiecie co? I tak się cholerstwo korkuje. <laughs> Człowiek myślał, że wszystko, wiecie, pójdzie do miasta i pójdzie tędy, tędy się jakoś rozkorkuje. Korki to jest po prostu tutaj katorga. Pozdrawiam wszystkich z Widzewa, z Janowa, z centrum, z Bałut, z Retkini. Na razie tylko ten, te, te miałem chyba nazwę tylko. Tak, bo reszta ma te, co przypisuje automat. Ogólnie centrum miało być jak Manhattan, ale sami widzicie, jest tylko jak Manhattan ze względu na korki. Czekajcie, już wam pokazuję, jak wygląda miasto centra, centrum. Mm, mm, mm. Kinga Glińska mi coś tam napisała. Wszystkie usługi publiczne są teraz dostępne online. Super, tylko że mamy rok dwa tysiące czterdziesty pierwszy. Korki muszę wyłączyć. Tak wygląda moje centrum. Mam bardzo duży problem z tym, że ludzie uciekają z miasta. Że są po prostu opuszczone supermarkety, jakieś rzeczy, tartaki i tym podobne. No miasto jest naprawdę bardzo duże. Myślałem, że tutaj jeszcze uda mi się coś zrobić. A największym problemem, uwierzcie, są korki. A rozumiecie? Korki na torach. P K P, jak wysyła jeden... Hmm, bardzo pięknie zakręcasz tym statkiem, bardzo pięknie. Aż nie wiem, czy to pogratulować ci. Korki na torach. To jest po prostu coś, czego nie rozumiem. Dwory, dworzec kolejowy przewoziła z ludunek. Fajna sprawa, jest tutaj całkiem sporo budynków tych takich, co się przemieniają. One wyglądają od podstawy naprawdę kiepsko. Szkoda tylko, że jest mało budynków, wiecie, jakichś dodatkowych. Wam pokażę w ogóle wszystkie budynki, jakie są. To są budynki, które są właśnie... Mam jedną elektrownię atomową, więcej mi nie potrzeba, bo ona jest dosyć droga w utrzymaniu.
Tutaj są te wiatraki. Zanieczyszczenie zero, hałas. Hałas to jest najgorsza sprawa tutaj właśnie w miastach. Patrzcie. Czerwone. To są poziomy hałasu. Nie mam dlatego pojęcia, jak się tego pozbyć, aby się przydało. Te jasne czerwone to są linie kolejowe. Lotnisko jest dosyć, dosyć ciche. Najgłośniejsze są biurowce. Nie wiem dlaczego, ale są najgłośniejsze. A jeśli wyłączę, co się stanie? Poziom głośno-, głośności zniknie, czy co? Aha, czyli te, co są blisko, łapią doła, a reszta jest ok. Gigant sklep ma problem, też jest głośny. Bezpieczeństwo pożarowe, szesnaście procent zagrożenia, które jest tutaj i tylko wyłącznie tutaj. Bo tu się nowa strefa rozbudowała, więc jeszcze jest jedna rzecz potrzebna. O. I bezpieczeństwo spadło do minimalnych piętnastu procent. No ale też czasem płoną tutaj w centrum, to jest najgorsze. Transport, oj, uwierzcie. Metro na razie mam rozbudowane tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba przystanków. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, pięć przystanków. I na razie nie będę go rozwijał dalej. Z jednego prostego względu. Jak tu widzę, że coś tam jeździ, to w metrze w ogóle nie widzę pociągu. Nie wiem czemu. Może, może coś źle zrobiłem. Ale niby trzydzieści pięć osób na tydzień jeździ z osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy. Półtora tysiąca ludzi korzysta z komunikacji miejskiej. Aż głupio powiedzieć, naprawdę, bo tylko tysiąc trzysta osiemdziesiąt trzy korzysta z przystanków autobusowych, których jest tak dużo, że aż wstyd. Czyżby to stał pociąg? Wykolejony? Pociąg w korku. Estakada. Przy okazji pokażę wam, jak się robi estakadę. Jest to dosyć zabawne, bo pociąg w centrum miasta, który blokuje ulicę, to jest największe zagrożenie, jakie może być. Sami przecież dobrze wiecie. Szczególnie, że tu jadą same karetki. Wydaje, że tu jest ta droga.
Niech się trochę rozteguje, a ja zajmę się teraz moją estakadą. Tu jeszcze będzie trzeba to usunąć w takim razie. Teraz wam pokażę dlaczego. Okej. Ogólnie jeszcze trzeba podnieść jeszcze. I powiedz, że się da zrobić estakadą. Zbyt strome zbocze. Okej. Okej, pięknie. Chyba się odciąłem od prądu, ale mam nadzieję, że to się nic nie stanie. I proszę bardzo, nasza estakada jest. Korki są nadal takie same, ale przynajmniej pociąg nam nie blokuje tego, co blokował wcześniej. Zgadzacie się ze mną? Zgadzacie, proszę bardzo. Czyżbyśmy tam nagle stracili prąd? Na szczęście nie. Ale proszę bardzo, jak ładnie pociąg jedzie. O! Nie wiem, ile kosztowała ta estakada, ale było warto. Tutaj jest większy przepływ, a bałuty i tak są zakorkowane jak były. Jeszcze tu by się jedna przydała, ale to i tak nie zmieni korków. Sami widzicie, zakorkowane miasto, tak jak po prostu jak Łódź. Tu jeszcze się przydałaby estakada, bo tu jest, chociaż tu jest mniejszy ruch, ale warto pomyśleć. Ze względu na to, żeby chociaż nam w przyszłości było łatwiej budować cokolwiek. Jeśli ktoś gra, pewnie też macie masę problemów z tym, żeby, wiecie, cokolwiek tu zrobić. Super. O, już pierwszy pociąg przyjechał.
I tu nagle się korek zlikwidował. Z korkami to jest po prostu istna masakra, bo trzeba myśleć, cały czas myśleć, co tu trzeba zmienić, żeby nam korek się nie tworzył, żeby wszystko było ok, zjazdy, wjazdy na autostradę. To jest po prostu istna patologia. Teraz widzę, że trochę mi przybyło możliwości mieszkańców przysłania tutaj, ale ja na razie tego nie chcę robić. Tu jeszcze powinna być łączna taka estakada, wiecie, pod górę. Ale o tym nie pomyślałem wcześniej, jak to budowałem. Tak samo tutaj. Może dlatego ludzie tutaj się nie chcą wprowadzać, bo mają właśnie te tory. Chociaż kto ich tam wie. Ja bym nie chciał mieszkać przy torach. Więc może i mają rację. Tutaj na szczęście nic się nie dzieje, tu też nie, ale korek nadal na torach jest. Tu też. No korki po prostu to jest masakra. Ogólnie rzecz biorąc, ja wam tutaj mam największy problem właśnie z korkami. Tak szybko jeszcze przelecę. Energia wszyscy mają. Nie będę patrzył tak, to edukacja, szkoła podstawowa, szkoła średnia, uniwersytety. Wykształcenie sześćdziesiąt dziewięć procent. Zadowolenie jest super. Zdrowie, usługi pogrzebowe. Wiatr nie obchodzi. Poziomy wszędzie praktycznie maksymalne. Czwórki, trójki też są, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Korki. To jest najgorszy koszmar w przymieściu, które ma ponad pięćdziesiąt tysięcy. Wtedy zaczyna się po prostu dziać istna masakra. Aha, tutaj wiem, jak korek rozładować. Trzeba estakadę wybudować odtąd, tutaj, aż dotąd, dlatego żeby po prostu rozładować korek. Tak samo tutaj na tym skrzyżowaniu, co jest. Tutaj nie wiem, co trzeba zrobić. To jest istne centrum, istne piekło. Tu samo to. Ale najśmieszniejsze są korki na liniach kolejowych. Szczególnie patrząc, że mój budżet na linie kolejowe wynosi zaledwie pięćdziesiąt procent, bo pociągów było za dużo, było sto procent. Ale okej, co dalej jest? Zanieczyszczenie. Z tym też mam problem, bo nie ma żadnych, wiecie, drzewa nie działają tak, jak bym chciał. Zaraz wam pokażę. Czyli drzewa nie działają na zanieczyszczenie, po prostu się robią nieładne. Tak jak to było na przykład, nie wiem, w SimCity. Widzicie? Robią się nieładne drzewa. I tyle. Bezpieczeństwo pożarowe to już chyba widzieliśmy, piętnaście procent. Hałas. No. I weź to człowieku, żyj w takim hałasie.
Komunikacja. No komunikacja tu, gdzie wszystko było, jest po prostu połączone ze sobą komunikacyjnie. Jeszcze tutaj mogę jakoś połączyć potem, ale to już poza nagraniem. Populacja dzieci pięć procent, nastolatki trzynaście procent, młodzi dorośli dziewiętnaście procent, dorośli trzydzieści osiem procent, seniorzy dwadzieścia pięć procent. Dostępne. No widzicie, ja tego nie rozumiem kompletnie. Dostępne miejsca pracy czterdzieści jeden tysięcy, zatrudnieni pracownicy trzydzieści cztery tysiące, bezrobocie dziewiętnaście procent. Dlaczego oni są bezrobotnymi? Ktoś mi to może wyjaśnić? Bo co? Bo niskie płace? To znaczy tutaj ja nie mogę sprawdzić, jakie płace mają, albo o tym nie wiem. Połączenie zewnętrzne. Import za pięć, prawie sześć tysięcy, eksport za prawie dziesięć tysięcy, turystyka dwieście czterdzieści sześć osób, mało. Wartość ziemi. Mieszkalne, chcę, żeby były jak najdroższe. Te staram się, żeby były droższe. Mieszkalna, taka widzicie, super ekstra, tu ma problem. Naprawdę, przez te tory. Myślę, żeby te tory jeszcze inaczej zupełnie poprowadzić, albo drogę inaczej, nie wiem, muszę coś sobie wymyśleć. No i ostatnie zasoby naturalne. Na razie produkuję tylko ropy. I to dosyć... Jak to zero jednostek? Przecież tu jest ropa. Czy nie ma? Czyżbym spaprał coś? Tu powinna być ropa. No i jest ropa. Tu powinien być las i jest las. To dlaczego wydobycie jest aż zero procent? Aż zero znaczy? Nie rozumiem kompletnie tego. Może coś spaprałem. Pewnie tak. Żyzna gleba używam w siedmiu procentach. Hm, mało. No i ogólnie wszystkie dzielnice. Tylko niektóre są nazwane. To chyba jeszcze najlepsze jest to, że wszystko tutaj możecie kupić. Ja jeszcze tutaj mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kwadracików minimum do zakupu. Ale następny odblokuje mi się dopiero, nawet nie wiem kiedy. Obstawiam, że coś koło dziewięćdziesięciu, a może nawet stu tysięcy. dziewięćdziesiąt? Czyli warto poczekać, zobaczyć, może na odcinku się uda. osiemset trzydzieści jeden, siedemset osiemdziesiąt niestety spada, ale może, może wpadnie. dziewięćdziesiąt tysięcy wpadnie jeszcze, nie, jeszcze, jeszcze nas tutaj stresuje osiemset pięćdziesiąt.
Widzicie, kasa jest, kasa jest, to nie ma problemu z najmniejszym z kasą tutaj. No, wskocz dziewięćset, proszę, dziewięćdziesiąt, proszę, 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 proszę. Spada znowu cholerstwo. Raz rośnie, raz spada, tak trochę dziwacznie. Jedyny problem, wielki problem, to jest z zanieczyszczeniem środowiska. Chcecie zobaczyć? Nie wiem, która to jest ikonka. To jest zanieczyszczenie. No, istny Armagedon. Teraz będę musiał kupić ten kawałek, co jest właśnie to wielkie zanieczyszczenie. No, wbijaj dziewięćdziesiąt tysięcy, jest dziewięćdziesiąt tysięcy. I coś się stało? Nie. Nic, żadny milestone się nie pojawiło. A szkoda. Ten kawałek, co tutaj się powinien pojawić, chciałbym kupić. Awaria prądu, pokaż mi awarię prądu, gdzie masz facet. To jest po prostu rządzenie miastem, to jest istna patologia. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się wam gierka podobała, zostawcie łapkę w górę. Na pewno się odwdzięczę. Może następny odcinek właśnie z tej gierki. Jeśli się uda na przykład, nie wiem, wbić ze sto trzydzieści tysięcy i rozwinąć to miasto jeszcze bardziej. Nie chcę pokazywać całej gry, bo powiem wam, że to trwa, trwa i trwa. Może w następnym odcinku uda mi się już tutaj zasiedlić wszystkich mieszkańców. Kto wie. Tutaj będę musiał wszystko inaczej nazwać. I pomyśleć, jak to zarobić, żeby to było centrum, to były Bałuty, gdzie jest lotnisko. Znaczy, lotnisko nie jest na Bałutach. Tu był Stary Widzew, tu był Widzew, tu był Janów, tu był, co tam jest, Andrzejów. Ej, Ad... Nie, Augustów. Mm. Mm. Limanka. A to też są stare Bałuty chyba. I to było na tyle w tym odcinku. Naprawdę się z wami dzisiaj żegnam. Koniec tego nawijania. A tak wygląda całe miasto City Skyline. Teraz powiem, że przydałoby się bez chmur. Zupełnie. W ustawieniach graficznych, bo wyglądałoby to całkiem ładnie. Oczywiście jakby zrobić to ze strony, której nie będzie widać zanieczyszczeń. Ło, przeleciałem. Proszę bardzo. No gdzie myszka uciekasz? O, to jest całe miasto. No, po byku. To było na tyle, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa, pa, pa. Pozdrawiam, Team dwa.